Widzowie, ja jestem młody, ze mną jest, no, ze mną jest nowy gracz o nazwie Elkryb, przywitaj się.
Cześć, dzień dobry. Siemano. Będę z nim dzisiaj nagrywać.
E, e, ze mną jest Elkryb, poznałem go normalnie, normalnie w szkole, już dawno, z nim się koleguję. E, no i co, no widzowie, no co, zaczynamy nowy survival, inaczej tamten stary to jest nadal, ale to zbyt grał z innym kolegą, a to jest właśnie z Elkrybem ten serwer, więc no co, no to lecimy. Drzewo już trochę sobie narąbaliśmy, sobie przypomniałem o tym, o odcinku. Dobra, nic nie widzieliście, okej?
To co, to co dzisiaj liczymy, ile ten, ile craftingów zrobimy?
Okay? <laughs> Tak jak u Enziego, jeśli go znasz.
<laughs>
En- Enzi wszędzie postawił te craftingi. A potem, nie wiem, po jakimś czasie mogę nagrać jakiś e, o serwerach, co już tam będę grał. Może na Ink, Ink, Ink M C? Czy co?
Mm, Możemy. Potem e, jeszcze nie zdradzamy, ale może być e, coś fajnego, niespodzianka do was.
O, ja już tu mam kopalnię, tylko że ćma jak nie powiem w co. E, chwila, ustawienia graficzne. O, tutaj muszę sobie zrobić tak. Zasięg regeneracji, ty, F P S. Jaskra. Znaczy teraz będą widzowie coś tam widzieli. No, teraz już jest lepiej widać, dobra. A, w ogóle już możemy z kopra robić te y, itemy. Znaczy po twojemu miedzi, o.
No wiem, kto, kto by tego nie wiedział.
No nie wiem, może ty. Yy,
Aż nie jestem aż takim nubem.
no w sumie. Chciałem zrobić dwa razy kilof, nie? Kamienny.
Idealnie.
Czekaj, ja mam chwilkę, chwilowe Z W. Znaczy kręcić będziecie dalej.
Co wy robimy mu pranka? Czekajcie, widzowie. Robimy mu pranka.
Dobrze jestem. E. No ty dziadzie jeden. Tylko wiesz, jaki jest teraz problem?
Jaki?
Że już jest noc.
No i?
E, chodź, ja mam kopalnię, chodź, ja mam kopalnię. Ja mam fajną kopalnię.
Fajnie.
O, creeperek. Siema. E, tak, jak coś nie ma, zachowaj ekwipunku, więc uważaj, wiesz? O, no i węgiel cię już znalazł, najsik.
Dobra, jak coś tak jak na przykład
To może pozbieraj jedzenie.
szukać jaskini po prostu. No też, no.
No ja już jestem w jaskini.
No wiem, ale po prostu, żeby szukać jakiejś lepszej cave'u albo coś.
No, no okej. To też szukaj jakiegoś miejsca na dom, nie? To ja tutaj pozbieram trochę miedzi i węgla. Potem przyjdę.
No, git. No widzisz tą kropkę, więc wiesz, gdzie jestem, więc.
Ta, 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 ta. Kurde, co mnie tutaj blokuje? Ach, to mnie blokuje. O, łowca potworów.
No, bo zabijam ich.
Mm.
<clears throat> Już mam trochę mięsa. No, tylko dziesięć.
Mm. Ile tego węgla?
O, piramida.
Piramida?
No.
O, to fajnie. trzydzieści siedem węgla, nice.
Nice.
<laughs>
<laughs> Cicho być. Nic nie było. To się usunie.
To się zmontuje.
E, mam złote jabłko, dużo golda i dwie szablony kowalskie.
No to fajnie.
I dużo golda.
Ja, jak coś, ja już lecę w swoim, w twoim kierunku.
Dobra. Tak to chyba nam już nic nie będzie potrzebne.
A i teraz jest no, ten nowy są te, jak przerobisz yy, kwiatki. Jak przerobisz, są nowe.
No, no, wiem.
O, więcej was ich tutaj nie było? O, jeszcze malutki zombie.
<clears throat> Nic z tego nie zdobyłem to właściwie. O, elo.
Elo.
Jeszcze widzę.
Wiem.
Elo. A to może być nasza na razie miejscówka.
Co, że piramida? Piramida.
No, na razie. Tak na chwilę.
Ty, patrz co tu jest!
Co?
Gdzie jesteś?
Ja już poszłam.
Aha.
A co? Co tam jest?
No to przyjdź se i zobacz.
To super, ja chyba zdechnę. Ja pierdolę, pół serca, pół serca. Jest, ho! Zabiłem go. Jedzenie, jedz.
O, jedzenie, jedzenie, jedzenie. Trzy owce, trzy idealnie owce.
Jeszcze wcale nie jestem obok ciebie. O, wielbłąd. Ej, dlaczego? Ej, wielbłądy są na, na, są na pustyni, tymczasem on leży na ten, na trawie.
Mm-mm. Gdzie ty jesteś? A, ty uciekłem.
Obok ciebie. Teraz poszłem w inną stronę.
No.
O kurde, o jaskinia. Nie no, powiedz mi, że to tylko jest takie coś. Proszę, żeby było głębiej, proszę. Proszę. Jest głę...
Tam gdzieś.
O kurde.
Czekaj, idę w twoją stronę. Idę, idę, idę.
Uuu. Ale jaskinia. Czy taka se, taka malutka.
Taka se, taka malutka. Au. A, dobra, widziałem twój nick.
O, złoto, żelazo.
Widzę, widziałem twój nick.
Dawaj żelazo.
I... Czy tutaj działa ten mod? Działa, działa, działa. U. Nie wiem, czy to słyszałeś, czy nie.
Nie wiem. Tu mam złoto, ale nie mam jak go wykopać. I tak mamy dużo, więc.
Dobra, ja tu sobie przepiekam jedzenie. E, masz e, tam na skraftowanie łóżka? Czy nie?
Ale dużo to... Nie, nie mam. Ale dużo kopalni.
No, to ja sobie zrobię.
Wow, pogromca snów. <laughs>
Jaki pogromca snów, co?
Co, pogromca snów, no. Chcę ci się spać.
Ja chcę przypalę też trochę miedzi już.
Po co?
Na zbrojkę.
Ale ty wiesz, że miedź jest gorsza niż ten żelazo.
No ale takie na w razie W. Zanim zdobędę, zanim zdobędę ten żelazo.
No to zajebiście, creeper mi wybuchł. Ja sobie wychodzę z jaskini, a tu creeper.
Mm.
Ma dwa serca. Już tu.
Ja mam jedzenie.
Huch. A ja nie mam. Ci powiem.
No to chodź do mnie, to ci dam.
<clears throat> Tak jakby szukam żelaza, wiesz? Mam już pięć.
No to już na hełmik masz.
Więc...
I...
Diamenty. <laughs> Diamenty.
Czy, ty, czy mi się wydaje, czy ty latasz na X-rayu?
Nie. Przyjdź do mnie, przyjdź do mnie. Ja sobie żelazo szukam.
<laughs> Nie.
Tak po prostu. Diamenty tu są.
Widzowie, on na pewno lata na X-rayu, to pewne. <laughs>
Powiedz, że jeszcze jesteś wyciszony, że ja nic nie słyszę. <laughs>
Nie. A ja myślę, jak tak patrzę, nie, tak e, e, gracz Elkryb, już myślałem, że zginął, <laughs> nie.
Gracz Elkryb wypadł poza świat. Tylko żeby mi też szkielet nie wyskoczył.
Nie. Nagle, o!
Bo mam, <laughs> mam, mam pół serca, tak ci powiem.
I tak nagle, o, szkielet się pojawił, a Elkryb, uh-oh, I have a problem.
Coś czuję, że... Coś czuję, że ja zdechnę.
To sobie zrób tarczę.
Ech, nie mam żelaza. A nie, mam. W sumie? W sumie to, to nie jest zły pomysł.
Aha, o, ho, ho, ho. Ty przeszłeś przez lawę, czy gdzieś dalej tam pobiegłeś?
Tak.
A dobra, widzę, widzę.
Dalej pobiegłem.
O, ty przegapiłeś żelazo, nie chcę nic mówić.
Tu żelazo, jak mam diamenty.
Ale dwa żelaza ci ominął, dwa żelaza.
Wiesz, to jest bogate, dwa żelaza.
No dokładnie. Siema.
Chcesz trochę, chcesz trochę jedzonka?
Jakbyś mógł dać.
No to masz dwa. A gdzie ty jesteś? Gdzie mi pobiegłeś?
No to są diamenty. No to.
Czekaj. Masz.
Diament!
Wow.
Mamy to! Już możemy kończyć.
E,
Nasz cel to były diamenty.
<laughs> Ma, masz jedno ten, masz jeden kurczak, bo, bo miałem dwa tylko.
Skończyliśmy.
O, bomboklet. Teraz żeby tylko nie dotknąć lawy.
No. Patrz, budujesz się tak jak ja.
Bo będzie, bo będzie piec po dupce.
Patrz, teraz robisz tak.
I potem takie...
Grasz Elkryb. <laughs> Zginął z, spadł z wysokości. A, to już więcej nic nie ma, to trzeba iść do góry.
Jak nic nie ma? On nie.
Teraz to patrzę, teraz to widzę, teraz to widzę, teraz to widzę.
A, diamenty znowu.
Nie, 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 nie.
A, żelazo.
Nie. Cześć, koteczki. O, wow, jak ty mi bijesz przez tarczę? Ej! No. Masz coś fajnego, gold. Dzięki. To jest znacznik, dziękuję. Naprawdę.
Jakby to powiedzieć... Yy...
Straciłeś połowę rzeczy.
Nie. Wszystko mam.
O, jedzonko.
Wszystko mam. No, wszystko mam.
Wow.
Ale słyszałem, że coś mi się...
Masz wszystko.
Ale słyszałem, że coś mi... A.
O. Masz budulec jakiś?
No, mam drewno.
Dasz?
Czekaj, bo ja wiem, co ty chcesz zrobić.
<clears throat>
Ja wiem, co ty chcesz zrobić.
Chcę iść po to, co tu jest takiego fajnego.
Właśnie wiem o tym. A nie, dwa, dwa żelaza.
Pół serca! Pół serca! Ej, daję, ej, postaw tu łóżko, ja tylko zdechnę. I ten. Idź, odsuń się, idź stąd.
Odsuwam się, nie zbieram. Oj, zabrałem się.
Nie klik. No bo nie klikłem w łóżko, debilu.
Ups. Ups. Widzowie, e, nic nie widzieliście, okej? To w tylko waszych snach.
I tak idziemy dalej, to czekaj, to ja idę tam po ten. Do ciebie tam.
Fajnie, wziąłem wszystkie rzeczy. Teraz idę. Zajebiście.
No idę do ciebie.
Zajebiście. Normalnie uwielbiam taką grę z młodym foksiakiem.
A cicho bądź, bo ty niby lepszy.
Zabij mnie.
A i, aha, ty nie miałeś jedzenia, ty nie miałeś jedzenia, aha. A tu dwa chlebki.
Co? To co ja miałem?
A ty miałeś dwa chle...
No teraz z tej skrzynki! No teraz z tej skrzynki!
Dwa chlebki, dwa chlebki.
Z tej skrzynki teraz mi dropło.
O, mi się ten, mi się spalił przy mnie ten, nie topesz.
Nie wiem, co ja miałem, jak ty mi tego nie oddasz. Ja mam to wszystko nagrane.
<laughs> Ta, aha. Bardziej, ta, bardziej jaha.
Ja nagrywam teraz.
O, to czekaj, to jest twojego kilo, kilofu żelaznego zdobędę też e, złoto.
Jestem dosłownie nad tobą. I tak dosłownie nad tobą.
Wiem. O! Czekaj, ty miałeś, ile miałeś żelazo? Trzy, nie?
Mhm. Gdzie ty jesteś?
Dobra, to ja sobie to rozdzielę. Mam osiem żelaza.
Gdzie ty jesteś?
No, idź tam, gdzie y, koło tej lawy, nie? Znaczy,
Zajebiście. Idź, idź tam koło tej lawy.
znaczy, no, wróć, gdzie ty jesteś? Czy ty poleciałeś tam na zot, czy tam, gdzie cię zabiłem? Czy nie? Nie, tam, dobra, widzę cię. Tu jestem.
<clears throat> Nie widzę cię.
Ślepy.
Co? Jakiś ty kurkowiek. Ej, oddawaj to śmieciu.
No, no ała, masz. Nie bij.
No, dawaj to!
To, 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 to. Czekaj, to było twoje, bo tego nie miałem. To, to, to nie moje, to nie moje.
To nie potrzebne.
To nie moje, to nie moje.
To, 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 to,
Crafting. To, to, czekaj, to, to.
to,
Jeszcze po dwa chlebka.
tak, to, to, to
I tyle.
i, i tyle. Widzowie, jak, jak,
A nie, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to. Bo tego nie oddałem ci.
jak, jak on, widzowie, jak on coś oszukuje, to piszcie w komentarzach, jak coś skamuje.
Okej. Okay.
Czy ty to utnąłeś?
<laughs> Nie.
Zajebiście.
Nie, nagrałem to. Na spokojnie.
A co, tobie to świeci w ręce, czy co?
Nie. <clears throat> Chciałem przetestować, czy to działa.
A to sobie musisz włączyć na tym, w ustawieniach.
Gdzie? Co?
Ale na tej wersji nie działa chyba to, bo jak patrzyłem na, przez cały czas, bo ja zmieniałem wersję.
Ła, no.
Dobra, chodź, wracamy się do góry.
Pół serca, pół serca, pół serca. O!
Chodź, wracamy, wracamy się. I...
A ja poszedłem do kopalni, no ja...
No to idź, ja idę tam dalej.
O, już wiem, czego mi nie oddałeś.
Czego?
Wiesz, widzicie, widzowie, on skamuje.
Ale co? Co ci nie oddałem?
Pomyśl.
No co? To ci oddałem, co ci nie oddałem?
Co masz w ekwipunku?
osiem żelaza, jedenaście miedzi, kur-, surowego kurczaka jednego, pieczony baranina jeden, sztabka, sztabki dwie miedzi, trzydzieści dwa węgla, kości dwa, łupowy bruk jeden i dwanaście bruku, jeden crafting, pięć tych patyków.
No. No i powiedziałeś jedną rzecz, ale to była jedna z początkowych. Hm?
<laughs> Serio, łupowy bruk?
Co?
Łupowy bruk?
O, też, tego żebym nie wiedział. No też, ale jeszcze jedna rzecz.
<laughs> Co niby?
Pomyśl.
I mam trzy piece.
Pieczone coś.
Pieczona baranina była moja! Ja miałem dwie.
A ja miałem jedną i jej nie zjadłem, bo zdechłem przez ciebie.
Tu masz za to kurczaka.
Co gówno.
<laughs> Masz jeszcze to.
A dasz ten kamień? Kamień daj. I węgiel.
Rzuciłem ci węgla. Łupowy bruk tam na dole jest.
Ale po prostu kamień zwykły, miałem osiem.
Widzowie, to się utnie. Dobra, chodź, idziemy szukać czegoś. Czego to nie wiem.
<clears throat> Idziemy szukać statku?
Możemy ich szukać. Ach, a mnie swędzi noga.
Jabłuszko. Dobrze się rozdzielimy, bo to tak łatwiej będzie ze statkiem.
W sumie ja, to możesz iść szukać statku, ja mogę iść szukać wioski jakiejś na przykład. Tu mam fajną dużą, po-, bo tu mam, tu mam też dużą fajną polanę.
O, no dobra.
Dużo jedzenia widzę.
No dobra. Ja już mam, <clears throat> ja już mam łódkę, ja już płynę. F pięć.
Dobra.
I lecimy.
O, ale laga miałem, gdy zabiłem krowę.
Jak coś, to to wytnij to, co teraz powiem, dobra?
Nie, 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 nie.
<laughs> Ale nie, bo ja chciałem powiedzieć na kolejny odcinek, co może być, ale dobra.
Nie!
Żeby nie spoilerować. Bo wiesz, co możemy zrobić na jakiś jeden, jedyny odcinek?
Świnki.
Znaczy mam kilka pomysłów, ale powiem ci taki na przyszły.
Na prywatność, nie na przywidzach, wiesz?
I... Czemu?
No bo oni nie mogą wiedzieć, nie? Co powiem?
Jeden odcinek nie mogłem wiedzieć.
Dobra, to jeden odcinek niech ten.
No, to zgadnij, jaki masz blok na przykład, że wiesz, masz dwie areny, bierz jakiś blok i ten.
A, wiem, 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 wiem. E, znalazłem wioskę.
No, jest kowal?
E, ta z y, pomarańczowego drewna. Co nie mnie teraz przypomnieć, czekaj.
A, to to gówniano. Ale tam też jest kowal. Może być.
E, akc akcy akcjowy pień. Akacyjnowy, czy jakoś tak. Nie akcjowy.
No, wiem jaki.
Biorę ci, jak coś biorę ci łóżko. Jedno.
<clears throat> Fajnie. O! Portal.
Czekaj, ja krowę za długo. Muszę nocy zrobić.
Jaki duży ten portal. Jest big. Naprawa, klątwa, magnetyt. No nic nie ma. Płyń do góry, płyń do góry, płyń do góry, płyń do góry.
Eee, bomba bomba. Dobra, jestem. No nie, nie śpiewaj tego.
<laughs>
Stop this song.
To specjalnie, żeby był jakiś klimat. <laughs>
No, klimat, klimat, ja ci dam klimat.
Zrób kurde dzień, a nie marudź. Wytniesz to jak coś.
Nie.
Nie no, żartuję widzowie. No tu hardcora gramy.
<laughs> To nie. Mogę zrobić kiedy jeden odcinek hardcore, nie? Mogę zrobić hardcore.
<laughs> pięć sekund. Pum. Yy, widzowie, jak coś, to, to drugi serwer, bo tamten nie, za, nie zadziałał. Yy. <laughs>
<laughs> Widzowie, powiem tyle. Tamten serwer został zablokowany, ale jakie sposoby?
O, wioska. A, jestem na to, co ty. What? Jak ja tu dopłynąłem?
Eee!
Moja główienka się nie da walnąć.
Widzowie, dzisiaj będziemy trollować Elkryb.
No, dzięki. To nie tak, że napiwa- napisałem na czacie właśnie to. E, znaczy co? O, o, o. Ja nic takiego nie powiedziałem.
Czy nie ma nic? Co, co ty pierniczysz?
Że?
No nie ma nic takiego.
Ale o co ci chodzi teraz?
I to co żeś teraz powiedział?
Że będę trollować Elkryba?
Daj trochę. No.
A tego nie wiesz.
Nie. W sumie to też. Daj trochę. No daj.
Czego dać? Czego dać ci trochę?
No słoma.
Słomę? Nie wiem, czy chcę, chcę ci dawać.
Z pięć bloków daj. O dziesięć może być. Ej.
Kup se klej.
Szpionilo golubiro.
No przestaniesz! Zaprzestań brainrotciarzu jeden.
Hej. Hej. Kup se klej, klej, klej. Nie, creepery, idźcie stąd.
Tak, zabijcie go, creeperki.
Ło! Pięć zobeków, pięć creeperów, bo ja chcę zabić. No to zajebiście.
<laughs>
Aha! Ej, osiem, osiem creeperów było.
Nie.
Proszę cię, nie, nie chcę od początku, nie.
A pokaż mi, czy są twoje itemki.
Nie.
Gdzie ty umarłeś?
Nie, chyba nie ma.
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ty umarłeś. To jest to najlepsze. To jest...
Chyba nie ma i tu.
Czekaj. Muszę sobie...
Bo ja biłem golema i kurde pięć creeperów i trzech zombiaków przyszło.
<laughs> Ktoś cię tutaj nie lubi chyba.
Ej, dobra, i tak muszę kończyć.
Aha, kiedy cię już tepam. Idź sprawdzić. O, tutaj są, tu, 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 tutaj, tu, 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 tutaj są, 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 są. Teraz nie wiem, czy coś ci zabrałem, bo wiem, że coś wziąłem, ale co to ja nie wiem. Eee, nie wiem. Chyba nic jednak nie zabrałem. Eee, to...
No! Dobra. Kurde, no. <laughs> Ja już muszę kończyć, ale to możemy nagrać drugi odcinek.
No to weź jedzenie. Weź, jed... weź sobie jedzenie. Weź sobie jedzenie. Idź do domku i ten, zostań tam. I poczekam.
Dobra.
A ja tu jeszcze będę na chwilę.
Co poczekasz?
No ten, aż przyjdziesz.
Ale ja jadę na angielski.
No tak, ja będę czekał. A ty tam bądź, nie?
<clears throat> Ale półtora godziny.
No to sobie poczekam, ja sobie jeszcze coś tam będę na chwilę nagrywał i potem sobie to zgram, nie?
Nie, to ja wyjdę z serwera, potem dołączę.
Widzowie, on jest jakiś inny, nie? Ja mu tłumaczę.
No bo dobra, zostanę. Dobra, niech ci będzie.
Nie, to wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Dobra. Tak coś też rozłączę na Discordzie, wiesz?
Te, te, te.
To potem dołączę, jak coś.
Te.
A będziesz dalej nagrywać, czy już po?
Nie, po, potem będę drugi part nagrywał.
Dobra. To narko.
Taka.
Do widzenia. Widzowie. <laughs>
Widzowie, żegnam, żegnam was. Młody i Elkry. Pa, pa.
Aż będzie, aż będzie part dwa.
Dokładnie.